Jo, siemanko, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy w Toco Life, ale to nie będzie taki zwykły Toco Life, tylko nowa rzecz jest dostępna za darmo i chcę wam ją pokazać. Najpierw odłożę tablet, więc idziemy. Adaś już się tu nudzi, ale ja idę. Adaś, oglądaj sobie tu telewizję, ok? Ale fajnie wyjął kwiatka. Co, Kacper? Oglądaj tutaj telewizję, ok? Okej. Dobra, to ja idę. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Zawsze możesz osubskrybować, coś nie? Miłego oglądania. Dobra, więc widzimy się za chwilę. Okej. Co ci się stało? Nie wiem, co ci się stało, ale gościu, uważaj. A jest w ogóle taka choroba? Będzie niedługo? Aha, to lepiej nie będę stał. Dobra, więc to jest bardzo fajne, więc uwaga. Będzie taki byk złoty czy coś. O, jest. Ej, to jest złote, to jest jakieś specjalne. Ło. Ej, nie wiem skąd, ale okej. Aha, dobra, 12,50. Okej, to narka. Okej, to idę już. Dobra, więc mam już to. Hej, Adaś, patrz, co mam! Wow, Kacper, skąd to wziąłeś? Nic, nie wiem, nie wiem. Musiałem zapłacić tam 90,50. Dobra. Wow, ale fajnie! Oj. No nie, to musi być stać u mnie, bo ty, Adaś, od razu to zbijesz. Jak znam życie. Więc tego ci, Adaś, nie będę dawał. Nie było miejsca, więc musi być to w salonie. Prawda, Adaś? Tak, Kacper, to jest idealne do salonu. No tak, zaraz to stłucę i tyle będzie. Więc to będzie na tyle. Pa, pa! Pa!